I took the supermarket flowers from the windowsill. I threw the day old tea from the cup. Packed up the photo album Matthew had made, memories of a life that's been loved. Took the get well soon cards and stuffed animals. Poured the old ginger beer down the sink. Dad always told me, don't you cry when you're down. But Mum, there's a tear every time that I blink. Oh, I'm in pieces, it's tearing me up. But I know a heart that's broke is a heart that's been loved. So I'll sing hallelujah. You were an angel in the shape of my mum. When I fell down, you'd be there holding me up. Spread your wings as you go. And when God takes you back, he'll say, hallelujah, you're home. I fluffed the pillows, made the bed, stacked the chairs up, folded your nightgowns neatly in a case. John said he'd drive, then put his hand on my cheek and wiped a tear from the side of my face.
Jak skrzydeł cień do Ciebie w górę pnie. Nie boję się, że miłość Twa przeminie. Świat zmienia się, a moja wiara trwa. Rozpraszasz mrok, gdy miłość czuję w sercu. Roztacza blask, co światłem wkoło lśni. Panie mój, Twa miłość mnie pociesza i w smutny czas nadzieję daje mi.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Zgromadziliśmy się tutaj na tej mszy świętej, aby być świadkami zawarcia sakramentu małżeństwa przez Grzegorza i Kornelię. Tutaj wszyscy są zgromadzeni, aby się za was modlić i życzyć wam wszystkiego dobrego. Pragniemy uczestniczyć w tej pięknej uroczystości. Pragniemy być świadkami, kiedy właśnie staniecie się jednym ciałem i kiedy zbudujecie swój dom na skale, którą jest Chrystus. Udzielicie sobie tego sakramentu, który będzie was łączył aż do końca, póki śmierć was nie rozłączy. To trudne i piękne zadanie, ale z pomocą Bożą na pewno wszystko będzie dobrze. Tę mszę świętą sprawuję za was, prosząc o zdrowie dla was, o wszelkie potrzebne łaski, o Boże błogosławieństwo dla was, dla waszej rodziny, aby Pan Bóg wam błogosławił przez całe wasze życie. Módlmy się.
Czytanie z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Bracia, starajcie się o większe dary, a ja wam wskażę drogę jeszcze doskonalszą. Gdybym mówił językami ludzi i aniołów, a miłości bym nie miał, stałbym się jak miedź brzęcząca albo cymbał brzmiący. Gdybym też miał dar prorokowania i znał wszystkie tajemnice i posiadał wszelką wiedzę i wszelką możliwą wiarę, tak iżby góry przenosił, a miłości bym nie miał, byłbym niczym. I gdybym rozdał na jałmużnę całą majętność moją, a ciało wystawił na spalenie, lecz miłości bym nie miał, nic bym nie zyskał.
Miłość cierpliwa jest, łaskawa jest. Miłość nie zazdrości, nie szuka poklasku, nie unosi się pychą, nie dopuszcza się bez wstydu, nie szuka swego, nie unosi się gniewem, nie pamięta złego, nie cieszy się z niesprawiedliwości, lecz współweseli się z prawdą. Wszystko znosi, wszystkiemu wierzy, we wszystkim pokłada nadzieję. Wszystko przetrzyma. Miłość nigdy nie ustaje. Oto Słowo Boże.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: Nie każdy, który mi mówi Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebieskiego, lecz ten, kto spełnia wolę mojego Ojca, który jest w niebie. Każdego więc, kto tych słów moich słucha i wypełnia je, można porównać z człowiekiem roztropnym, który dom swój zbudował na skale. Spadł deszcz, wezbrały potoki, zerwały się wichry i uderzyły w ten dom. On jednak nie runął, bo na skale był utwierdzony. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Usiądźmy. Myślę, że niejednokrotnie już słyszeliśmy na może jakimś innym ślubie to czytanie z pierwszego listu do Koryntian. Może dla niektórych jest ono już bardzo znane, może również dla was, Grzegorzu i Kornelio, jest to znane czytanie. Można wydawać się, że takie już po prostu no tak znane, że po co kolejny raz je słuchać. Ale myślę, że ono inaczej brzmi podczas zawierania sakramentu małżeństwa. Dlatego, że, drodzy, to są słowa skierowane do was. To jest niesamowity i jeden z najpiękniejszych hymnów w Biblii. Hymn o miłości świętego Pawła, który jest tak głęboki, który zawiera tak ważne treści, że można się w niego wczytywać powielekroć, ale wciąż pozostanie jakiś niedosyt. Wciąż będziemy szukać i czytać, bo te rzeczy, o których tam mówi, są tak piękne i wzniosłe. I dlatego to czytanie jest szczególnie ważne, aby właśnie wracać do niego i pamiętać, że to jest do wykonania, bo Pan Bóg jest z nami, Pan Bóg będzie z wami do końca życia. Naprawdę uwierzcie w to mocno, szczególnie teraz, kiedy za chwilę wypowiecie te słowa Przysięgi małżeńskiej. Pan Bóg, który jest skałą, nie pozwoli wam upaść. Niech te słowa może zostaną, bo przypuszczam, że może wskutek jakiejś tremy, nie wiem, może być tak, że niewiele będziecie mogli z tego pamiętać, ale pani młoda przyznała się w zakrystii, że tak się nie denerwuje za bardzo, więc myślę, że więcej zapamięta, to tym bardziej będzie mogła opowiedzieć mężowi więcej może. Otóż Chrystus Pan przyszedł głosić Ewangelię i mówi, że jest inaczej. Dlatego, że od tego momentu, kiedy On będzie z wami już jako mężem i żoną, kiedy wam będzie błogosławił, to będzie wzbogacał waszą miłość w ten sposób, żeby ona każdego dnia była jeszcze większa. Dlatego, że jak słyszeliśmy w tej modlitwie, może pamiętamy przed czytaniami, tam była mowa o tym, że Chrystus Pan uczynił małżeństwo na wzór swojego związku z Kościołem. I właśnie małżonkowie mają się ze sobą tak miłować, jak właśnie Chrystus umiłował swój Kościół. Czyli to jest miłość jakaś nieskończona. No, Chrystus miłuje w sposób absolutny, no, nigdy tej miłości jakby nie dorównamy. Ale co to oznacza? To oznacza, że ja mam każdego dnia kochać bardziej, aby do tej doskonałej miłości dążyć. Czyli Grzegorzu i Kornelio, ta miłość nie ma gasnąć i się w jakiś sposób umniejszać, ale każdego dnia ma być jeszcze większa, aby była tak doskonała, jak miłość Chrystusa do Kościoła. To jest to jakby przesłanie, które wynika z sakramentu małżeństwa i z dzisiejszej liturgii. Każdego dnia możecie kochać siebie bardziej, każdego tygodnia bardziej, każdego miesiąca i tak dalej. Jeszcze bardziej realizując w swoim życiu tę miłość Chrystusa do Kościoła, która jest nieskończona. Powstańmy. Grzegorzu i Kornelio, wysłuchaliście Słowa Bożego i przypomnieliście sobie znaczenie ludzkiej miłości małżeństwa. W imieniu Kościoła pytam was, jakie są wasze postanowienia? Grzegorzu i Kornelio, czy chcecie dobrowolnie i bez żadnego przymusu zawrzeć związek małżeński? Czy chcecie wytrwać w tym związku w zdrowiu i w chorobie, w dobrej i złej doli, aż do końca życia? Czy chcecie z miłością przyjąć i po katolicku wychować potomstwo, którym was Bóg obdarzy? Prośmy Ducha Świętego, aby uświęcił ten związek i dał narzeczonym łaskę wytrwania. Niech ich miłość przez Niego umocniona stanie się znakiem miłości Chrystusa i Kościoła. Skoro zamierzacie zawrzeć sakramentalny związek małżeński, podajcie sobie prawe dłonie i wobec Boga i Kościoła powtarzajcie za mną słowa przysięgi małżeńskiej.
Ja, Grzegorz,
Ja, Grzegorz,
biorę Ciebie, Kornelio,
biorę Ciebie, Kornelio, za żonę i ślubuję Ci miłość, wierność
za żonę i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący,
Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, w Trójcy Jedyny i Święci.
w Trójcy Jedyny wszyscy święci. Ja, Kornelia, biorę Ciebie, Grzegorzu, za męża i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
Ja, Kornelia, biorę Ciebie, Grzegorzu, za męża i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący,
Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, w Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
w Trójcy Jedyny i wszyscy święci. Co Bóg złączył, człowiek niech nie rozdziela. Małżeństwo przez was zawarte, ja powagą Kościoła katolickiego potwierdzam i błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Na znak zawartego małżeństwa nałóżcie sobie obrączki. Kornelio, przyjmij tę obrączkę
Kornelio, przyjmij tę obrączkę
jako znak mojej miłości
jako znak mojej miłości i wierności.
i wierności. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Grzegorzu,
Grzegorzu,
przyjmij tę obrączkę jako znak mojej miłości i wierności.
przyjmij tę obrączkę jako znak mojej miłości i wierności.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Myślę, że możemy być tutaj świadkami pierwszego małżeńskiego pocałunku, a my pogratulujmy brawami nowej parze młodych.
Biorąc udział w radości nowożeńców, błagajmy Boga, aby nas wszystkich obdarzył pokojem i zachował w swojej miłości. Prośmy Boga za Grzegorza i Kornelię, którzy zawarli przed Nim nierozerwalny i święty związek. Ciebie prosimy. Prośmy Boga, aby błogosławił ich małżeństwo, jak błogosławił pierwszych rodziców. Ciebie prosimy. Prośmy Boga, aby obdarzył ich dziećmi, które przedłużą życie rodziny. Ciebie prosimy. Prośmy Boga, aby Duch Święty odnowił łaskę sakramentu małżeństwa we wszystkich małżonkach tutaj obecnych. Ciebie prosimy. Prośmy Boga, aby wszyscy chrześcijanie starali się o zjednoczenie w Chrystusie. Ciebie prosimy. Prośmy Boga, aby ludzie dobrej woli zdołali zapewnić pokój na całej ziemi. Ciebie prosimy. Wszechmogący wieczny Boże, Ty stworzyłeś naszych prarodziców Adama i Ewę i złączyłeś ich w świętej wspólnocie. Uświęć dusze i ciała nowych małżonków i połącz ich więzią prawdziwej, nadprzyrodzonej miłości. Przez Chrystusa, Pana naszego. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane.
Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja.
Ofiaruję Tobie, Panie mój, całe życie me. Cały jestem Twój, aż na wieki. Oto moje serce przecież wiesz, Tyś miłością mą jedyną jest. Ofiaruję Tobie, Panie mój, całe życie me. Cały jestem Twój, aż na wieki. Oto moje serce przecież wiesz, Tyś miłością mą jedyną jest. Ofiaruję Tobie, Panie mój, całe życie me. Cały jestem Twój, aż na wieki. Oto moje serce przecież
Wszechmogący Boże, mocą tej ofiary podtrzymuj z ojcowską dobrocią związek, który ustanowiłeś w swojej opatrzności. Niech ci nowożeńcy przez Ciebie złączeni świętym węzłem i posileni jednym chlebem i z jednego kielicha, żyją w zgodzie wierni jednej miłości przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Pochylcie głowy na błogosławieństwo. Bóg Ojciec niech was zachowa w miłości wzajemnej i zgodzie, aby pokój Chrystusowy w was zamieszkał i stale przebywał w waszym domu.
Amen.
Bądźcie szczęśliwi jako rodzice i ciesząc się życzliwością przyjaciół, żyjcie z ludźmi w prawdziwym pokoju.
Amen.
Wśród świata bądźcie świadkami, że Bóg jest miłością, aby stroskani i ubodzy, doznawszy waszej pomocy, przyjęli was kiedyś z wdzięcznością do wiekuistego domu Boga.
Amen.
Was wszystkich tutaj zgromadzonych niech błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
Mam żonę!